Dobra, siemano mordy, z tej strony oczywiście standardowo Kozaczeq, witam was w kolejnym filmiku. Słuchajcie, dzisiaj powiem tak, dzisiaj nie będzie na pewno film miły. Z tego względu, że będzie to podsumowanie meczu Barcelony z PSG wczorajszego w Lidze Mistrzów. Powiem tak, ogólnie wolałbym o tym meczu zapomnieć, że on w ogóle był. Z tego powodu, że ten mecz wyglądał źle i generalnie, tak jak zawsze robię, najpierw spróbuję ocenić tę pierwszą połowę. Aczkolwiek powiem wam szczerze, że ten mecz, w zasadzie powiem to jasno. Owszem, oczywiście Barcelona przegrała 1-2, ale powiem wam coś szczerze, że Barcelona ten mecz przegrała zasłużenie, ponieważ grali tragicznie, szczególnie w drugiej połowie. No słuchajcie, zacznijmy oczywiście z pierwszej połowy. No więc tak, generalnie co mogę powiedzieć? Słuchajcie, pierwsze pół godziny pierwszej połowy było całkiem przyzwoite. Barcelona dominowała, Barcelona miała piłkę, grała swoje. Strzelili gola po bardzo ładnej akcji. No słuchajcie. No tak, słuchajcie, to co w pierwszej połowie robił Yamal z piłką, wow, słuchajcie, była taka akcja, jak Yamal biegł na skrzydle i miał dookoła siebie dwóch zawodników, chyba to był Nuno Mendes czy ktoś tam jeszcze, słuchajcie, on zrobił ruletkę między dwoma zawodnikami, zrobił ruletkę, pobiegł dalej i jeszcze ograł Nuno Mendesa, słuchajcie, także wow, no. Generalnie, no wiadomo, Yamal to jest magik, tak? On wszystko, to jest po prostu Bóg z piłką. No i słuchajcie, nie wiem, co się stało w drugiej połowie z Yamalem, bo w pierwszej połowie grał dobrze, miał, właśnie bardzo był aktywny, miał dużo driblingów, a w drugiej połowie zgasł. I po prostu, ja nie wiem, co się z nim stało, bo w tej drugiej połowie. I słuchajcie, ogólnie tak, generalnie kogo mogę pochwalić? Słuchajcie, no jeżeli chodzi na przykład o Ferrana Torresa. Ferran Torres miał, niby strzelił gola, ale słuchajcie, miał taką setkę, słuchajcie, Yamal dał mu taką piłkę podał idealną, a on nie trafił do bramki, gdzie praktycznie bramka była pusta, także to tyle w tej części. Dobra, słuchajcie, teraz jeżeli chodzi o Wojtka Szczęsnego. Oczywiście wczoraj Szczęsny wstał w bramce i powiem tak, no myślę, że gdyby nie Szczęsny, bo on naprawdę miał wczoraj kilka kluczowych interwencji. Powiem tak, myślę, że gdyby nie on, to ten wynik mógłby być wyższy dla PSG. Więc mają szczęście, że tam było tylko 2-1.
I w ogóle tak, słuchajcie, pomijam fakt, że znowu VAR się nie spisał, ponieważ była taka sytuacja, gdzie Eric Garcia był kopnięty w polu karnym przez obrońcę. No i słuchajcie, nie wiem dlaczego, ale VAR nie zadziałał i nie było karnego. Dla mnie to jest dziwne, bo jak mówię, po prostu no słuchajcie, no ale jeżeli jest to Liga Mistrzów, wiecie, to nie jest La Liga, to jest Liga Mistrzów i jeżeli w polu karnym ewidentnie jest faul, gdzie zawodnik jest kopnięty, no to słuchajcie, dla mnie to jest nie do przyjęcia, że VAR nie działa, znaczy inaczej, nie działa, że VAR jakby jest, po prostu nikt go nie używa, więc pomijamy to i słuchajcie, też druga akcja. Uważam, że Nuno Mendes, który miał żółtą kartkę, był taki moment właśnie, gdzie on sfaulował Yamala w drugiej połowie, gdzie Yamal tak naprawdę już praktycznie, można powiedzieć praktycznie, że wchodził w pole karne i go sfaulował, więc słuchajcie, dla mnie to powinna być kartka druga żółta i czerwona, ale już pomijając tę kwestię, słuchajcie, w drugiej połowie Barcelona nie istniała na boisku. PSG grało sobie jak chciało, dominowało tak naprawdę. Wiecie, no, powiem tak, no w drugiej połowie niby Lewandowski wszedł, ale nic nie pokazał i słuchajcie, mało tego, Lewandowski nawet miał piłkę przy chwilę i miał złą sytuację, ponieważ tak, miał piłkę przy nodze, później ją stracił i z tego poszła szansa bramkowa dla PSG, także no Lewandowski wczoraj się nie popisał. No ale słuchajcie, no ten mecz to wczoraj była tragedia. Jeżeli chodzi o drugą połowę, to w drugiej połowie Barcelona kompletnie nie istniała. Na boisku grało tylko PSG. Więc no powiem tak, słuchajcie, generalnie co mogę powiedzieć? No cóż, mam nadzieję, że następny mecz w Lidze Mistrzów będzie wyglądał lepiej, bo na razie to wejście w Ligę Mistrzów nie jest najlepsze, ponieważ Barcelona pierwszy mecz wygrała, ale też się męczyła z Newcastle, drugi mecz też wygrała, ale, znaczy przegrała, się zmęczyła, także słuchajcie, mam nadzieję, że coś się zmieni, bo no na razie Liga Mistrzów nie jest najlepsza, także to tyle, co chciałem powiedzieć.